Lubię jeść banany, nany, nany, nanany, nany, nany.
Przecież nic.
Nie staram się?
Bardzo się starasz.
No to o co ci chodzi? Wyłącz streama i to napraw. No wyłączamy, wyłączamy. Bo już nie ma sensu ten stream. To chyba jest, widzowie, jednak koniec. Nie no, ja mam takie plany marketingowe, że to jest... Nie? Naprawdę byłoby git. No ale kurde. No nie wiem, nie wiem. Zawalczę i wtedy przemyślę sobie na spokojnie wszystko. Bo wtedy już biorę urlop. To jest moja w ogóle ostatnia walka. Nie chcę już więcej walczyć. Warto patrzeć do przodu, bo jak... Trzeba patrzeć do przodu. Trzeba patrzeć do przodu. Nie można żyć tą chwilą, że wow, ślub, ale super. Nie, trzeba zawsze do przodu patrzeć i wszystkie kurwa scenariusze mieć w głowie przerobione. Że albo będzie kolorowo i zajebiście, albo może być chujowo. Nie można tylko myśleć, że zawsze będzie dobrze, bo życie takie nie jest. Każdy dostaje w pizdę w życiu. Każdy dostaje w... Zawsze są jakieś kłótnie i jakieś nie po drodze jest z czymś. Bo takie jest życie.
To czemu ja tu siedzę, jak masz taki myśl w ogóle?
Słuchaj, no bo walczymy na razie o to, żeby było zajebiście i jest zajebiście. Aj.
No nie wiem. Co ty w ogóle opowiadasz?
To, że ci zdjęcia gówna do oceny wysyła, to już wielkie zaufanie. Kurwa, myślałem, że ta wiadomość jest mądrzejsza, bo zaczynała się mądrze.
No nie wiem, co mam o tym sądzić.
No o czym na przykład? No a co ja takiego złego powiedziałem? Przytul ją.
Myślę, że chyba nie jest świadom, co mówi, ale...
Ty kurwo pierdolona. I nagle mam być sportowcem w 3 miesiące. Weź się nad sobą zastanów, bo jesteś kurwa żałosny dzieciaku pierdolony z mikrofiutem i ciebie to już nic dobrego w życiu nie czeka, jak ty mi wypominasz moje błędy, a o swoich to tu się nawet nie wypowiadasz, kurwo. Hejterku pierdolony. Jesteście obszczymury i tyle. Jesteście obszczymury i tyle. I kurwa tyle. I jebać was. I kończę tego.
Bo inaczej to jest pizda.
O, Simsy też byłyby fajne, ale nie wiem, czy wam by się podobały.
No i co byś w tych Simsach robiła?
Stworzyłabym naszą rodzinkę.
Jaką rodzinkę?
Rodzinkę.
Co? Weź ten. Zobacz, czy ma mały siusiak.
No nic nie masz. No w sensie, że no. No. Nie wiem, jak mam to określić.
Co ty w ogóle gadasz, ty? Ja.
W sensie, że no nic, a.
Dobrze, dobrze. Ale po prostu czasem może uczucie samo z siebie też wygasnąć. Nie wiem, ja uważam, że moja ideologia jest taka mądra życiowo. No dobrze, no nikt nie musi się ze mną zgadzać. Może jestem chory na przykład. Może wiesz, no może jestem chory, no po prostu. Ziomek też miał laskę, zaręczony był z nią i ona w klubie się puściła z innym. No to jakie to jest kurwa zaklepanie?
I co, i dlatego ty nie chcesz?
No nie wiem, no po prostu, no jest dziwne, no nie wiem, no. Ja tam taki jestem, no. No nie, ja nie wiem już, dlaczego my o tym gadamy? Nie chcę o tym już gadać.
FIFA. Nigdy nie grałam w FIFA.
Ja też.
Fajne to, ciekawe. Ludzie biegają za piłką.
Widzisz, i mówię, że w grudniu będzie dużo gierek po walce, bo serio mam taki plan i chłopy mitoman spamują. Dobra, nie ma już przedłużanego. Zagarzę se, robię 2 lata przerwy. Zaraz to kończymy, zobaczcie, już wszyscy mnie wyzywają. <laughs> Ja pierdolę, jest dokładnie to samo co ostatnio. Zobaczymy, jak wasze córeczki będą miały 18 lat.
To co wtedy?
No ty będziesz je rekrutowała na dziwki do mojego burdelu. <laughs> Piona. Pionę przybij. I jeśli nie będzie was, to możecie już poprosić mamusię, żeby wam pralkę wstawiła i gadki wyprała, bo się kurwy obsraliście mnie. Ręka pod kocyk i cimci rimcim. Dziękuję Gregorio 20, ale nie robimy tu takich rzeczy. Zony, zobacz jakie piękne życzenia dostałeś na IG. Potem zobaczę, bo mam strasznie dużo tych życzeń.
Ale teraz będziesz dużo u mnie siedzieć, co?
No troszkę tak.
To możesz pograć w Minecrafta.
Dobra.
Weź w ogóle za mnie postreamuj kilka dni. Jak będziesz coś ten, to ja przyjdę i ci tam powiem, co masz robić.
Chcielibyście?
Wiesz, czego nie można mówić, to w sumie byś co dała radę.
Już wiem.
Ja tylko tam zakręcę KeyDropa, żeby zrobić świadczenia.
Okej.
A ty co tam będziesz grała w Minecrafta.
Dobra.
No i git.
Zrobię dobry kontencik.
Zajebiście, znalazłem pracownika.
Gratuluję. Stworzyliśmy nową grupę.
W końcu idę na emeryturę.
<laughs>
Beta mazowiecką WWA.
Co ty robisz? Co ty planujesz? I dobra, do wyratowania. Jeszcze raz. Może ja to łyżką zrobię, żeby nie było głośno, no.
No jak chcesz. Prawie 30 lat na karku i nigdy nie robi piernika, ja pierdolę. Chłopie, twoją starą robiłem, kurwa. Ona też jest jak piernik, sucha. Czemu ty mi takie kurwa bomby palisz? Dobra, przenosimy się tego. Coś się jutro posprząta. A co, zostajesz u mnie na noc?
A co jechać?
Nie.
To zostaje.
Bo ktoś musi to posprzątać rano, jak do treningu.
Aha. Ty to będziesz zlizywał. Tylko nie dźwignię.
Nie, nie. Musisz całego. Całego musisz do buzi. Coś głupiego na media trening wymyślić, żeby nie robić tarcz. Na przykład wejdę tak oj. Przez 15 sekund. I koniec powiem. Kurwa, jestem gotowy. A? A! Dlaczego mam betoniarę, kurwa? Ja mam walkę za miesiąc. A waży 115 kilo.
Postukamy się?
Postykamy się po streamku.
Nasze dziecko.
No i co, dobrze jest.
Powinno stanąć, a nie.
Stanie to co innego po streamku. Dobrze jest. Moim zdaniem to można dać na tego.
No nie. Ja <laughs> uważam, że...
No a mi się to opłaca?
No 3 godziny cię oglądają podobno. O, kabel... Człowieku. <laughs> Ładny.
Git?
Halux.
Nie mam haluksa. Pierdolę was. Pierdolę was, hejterzy. Szczam wam do ryja i tyle w temacie. Donate? Już nie czytam donate'ów, kurwa. Już nie czytam donate'ów. Możecie sobie wysyłać, ja już kurwa to pierdolę. Nie subskrybujcie już tego kanału. Wszyscy mnie wyzywają, kurwa, to co mam mówić? Już nie chce mi się streamować dla takich ludzi.
Aktorską.
Ja cały czas jestem aktorem. Wyglądasz jak Hector Salamanca. Chłopie, Hector Salamanca to ty będziesz, kurwa, jak ci w siódmy kręg pierdolny kastetem. <laughs> Oczywiście w GTA 5.
Zawód mitoman. A to mi opowiadał, że w 2021 był mitomanem.
Co ty gadasz w ogóle?
Magisterkę skończyłeś z tego zawodu.
Ma chromosomów i kozaczysz, kurwa. Zobaczymy, jak wyjdziesz ze szkoły, gdzie będziesz. Będziesz prosił mamusię. Mamo, kurwa, pomóż mi założyć firmę, bo nie umiem. To są ważne rzeczy w życiu, a nie, że ty, kurwa, wiesz, ile chromosomów ma człowiek. To jest ci do chuja przydatne, ty kurwo, ty. Sikam na was, Polaki. O. No, załóżmy, wychodzisz z koleżankami i nagle ktoś ci dosypuje pigułek gwałtu.
I uważasz, że to jest zdrada przez to, że ktoś mi coś dosypał i nawet nie byłam świadoma, bo spałam?
Nie interesuje mnie to. Tak, to dla mnie to jest zdrada.
Dlatego nie wychodzę do klubów.
No dobra, ale załóżmy, nagle się dałaś namówić.
Proste. Ale ty wymyślasz w ogóle jakieś scenariusze, gdzie ja jestem winna.
Nie, no. Dobra.
Co to za pomysł? Człowieku.
Nie no, ja bym się czuł winny, że ktoś mnie tak porobił. Ale akurat jestem odporny na takie substancje.
Ale odpowiedź jest prosta, nie wychodzę wtedy do klubu.
Ja jestem odporny na takie substancje.
Koniec. Maciek, czemu ty w ogóle takie rzeczy opowiadasz?
No dobra, no ale...
Cały czas mamy ogon, mój znak zodiaku to skorpion. Cisnę do gazu, dym leci z opon. Jesteśmy falą, co rozpierdala falochron. Z nami się nie zadziera, mordo.
Wjeżdżamy na akcję jak drużyna pierścienia Mordor.